Hej, hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowego daily vloga. Czekała na mnie paczka, nie mogłam się doczekać, więc już ją otworzyłam. Jest to paczka z firmy Delia Cosmetics, a marka to Kameleo i jak widzicie, mamy tutaj farby do włosów. Zobaczcie, mnóstwo różnych kolorków, różne odcienie. I jaki plan na dziś? Będziemy farbować włosy. Będzie to moje pierwsze farbowanie. Jak wiecie, ja włosów nigdy nie farbowałam. To będzie mój pierwszy raz. Moje włosy są dość długie, więc poproszę o pomoc moją koleżankę i właśnie zabieram paczkę i lecę teraz do niej i pokażę Wam dzisiaj wszystko, jak to wygląda. Jestem już u koleżanki, mam ze sobą karton z farbami, za chwileczkę coś wybierzemy. Tutaj, jak widzicie, o, może Wam teraz w lustrze pokażę, bo nie miałam chyba okazji. Zobaczcie, troszeczkę włosy ścięłam, tak delikatnie końcóweczki. Także myślę, że przed farbowaniem jest to bardzo dobra decyzja, ale jednak włosy pozostawiam długie, bo często się pytacie, czy nie chcę ściąć. Nie, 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 bo uwielbiam takie. I wiecie co, może pokażę Wam tutaj, jak wygląda to mieszkanko, bo jest bardzo ładne i przytulne na samym początku. Truskaweczki, słuchajcie, mniam, mniam, kto lubi truskawki, ja uwielbiam. I takie oto mieszkanko tutaj, malutkie, kawalerka, ale jest mega, mega przytulne. Ja uwielbiam, jak wiecie, teraz dekorowanie wnętrz, także sobie tutaj pozwiedzam. No to co, chyba zaczynamy. Nie mogę się doczekać, słuchajcie, jestem ciekawa, jaki będzie efekt, a Wy czekajcie koniecznie do końca filmu, żeby zobaczyć, jak będą wyglądały moje włosy po farbowaniu. A więc pokażę Wam teraz, czym dokładnie będę miała farbowane włosy. Jest to marka Kameleo od Delia Cosmetics, a odcień jest to, uwaga, pięć trzy Light Golden Brown. Otworzymy opakowanie i zobaczymy, co znajduje się w środku. Tak się przedstawia zawartość opakowania. Mamy tutaj oczywiście rękawiczki, instrukcję. Tutaj jest balsam po farbowaniu włosów. Następnie, słuchajcie, jest olejek, który mieszamy z farbą i aktywatorem. Także co? Do dzieła! Łączymy teraz aktywator i farbę. I zanim zmieszamy, dodajemy jeszcze serum. Farba jest już rozmieszana, no i teraz już widzę, że na pewno będzie potrzeba jej więcej, ale zaraz będziemy dorabiać. Także co? Zaczynamy nakładanie.
Słuchajcie, farba jest już nałożona, możecie zobaczyć. Czekamy i za chwilę spłukujemy. Słuchajcie, farba już jest spłukana, włosy umyte, także suszymy i zaraz zobaczymy, jaki to będzie efekt. Także kochani, ja jestem już w domu po farbowaniu, no i tak wygląda kolor moich włosów. Na samym początku chciałabym zaznaczyć, że to w zależności od światła raz będą wyglądały na jaśniejsze, raz na ciemniejsze, no różnie to bywa. No i wybrałam kolor taki brązowy, ciemniejszy, dlatego że chciałam wyrównać koloryt. Jak mówiłam, nigdy nie farbowałam włosów, ale rozjaśniałam kiedyś sprayami i przez to końcówki po prostu były jaśniejsze. Chciałam, żeby to wszystko było takie równe, jednolite i myślę, że jak najbardziej taki efekt udało mi się osiągnąć. Nie chciałam włosów jaśniejszych, bo wtedy wiązałoby się to właśnie z rozjaśnianiem, no i na pewno w jakiś sposób te włosy też by na tym ucierpiały, no ale bałam się właśnie, że pierwsze farbowanie, że trochę to na moje włosy wpłynie, że może je zniszczyć, ale słuchajcie, nic bardziej mylnego, myślę, że są w takim samym stanie, w jakim były, także tutaj jestem bardzo zadowolona. No i dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak Wam się mój kolor podoba i napiszcie też, czy jesteście przed pierwszym farbowaniem, może już farbowaliście włosy, jeżeli tak, to jakie były Wasze przygody. Mi tutaj zależało, żeby właśnie było to w domowych warunkach. Myślę, że tą farbę naprawdę łatwo by się nakładało, gdyby się miało krótsze włosy, ale że mam długie, jak wiecie, dużo tych włosów, to po prostu poprosiłam koleżankę. A ja serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, poproszę o kciuka w górę. No i zapraszam już do kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Pa, pa!